Siedem jeden.
Fles Produkcja.
Siedem jeden. Ja robię to tak, jak wchodzę na majka, płonie ten rap jak spłonie ta kartka. Na bitach bangla mi rap w słuchawkach, od kilku lat tak przemierzam świat, brat. Ja i mój skład tam mam tak od dawna, te hity z radia to nie ta ranga. Poczuj ten high life, zajaraj blanta, znaj czas na time out w fladze Jamajka. Nasz trak na masztach płynie jak tratwa, spada na dach jak bomby na Bagdad. Mam w D N A rap jak Arab Rasta, mam wciąż zarażać, chcę inne miasta. Wirusem haha jak New York Basta, czy we Wrocławiu Waldemar Kasta. W nas ta zajawka wciąż nie wygasła, choć z nieba spadła już nie jedna gwiazda. Jazda na Hot szesnaście Challenge, robię to choć nikt nic nie wie. Choć dzielnie tu działa codziennie pod ziemię, to jakby co morda na knebel. Mam czyste sumienie, wychodzę na dzielnie i pewnie podążam przed siebie. Nie żyję w iluzji i pierdolę ludzi, co widzieliby mnie na glebie. Umiesz liczyć, to licz na siebie. Ja nigdy nie liczę na farta. Jak chcesz skoczyć na nowy level, sam stawiaj na siebie, by wyjść z tego bagna. To twoja szansa na nowy start, brat, bo to jest nasz czas, hashtag nowa era. Dzień w dzień rosnę w energię, jak w końcu jebnie, nie będzie co zbierać. Ja też zaczynałem od zera i wcale się tu tym nie szczycę. Życie dojebało mi nieraz i dobrze wiem teraz, co się dla mnie liczy. Przed siebie pędzę jak Carrera, a nie stoję w miejscu jak sztrucel. Nie. Zanim wszędzie była pandemia, znałem od podszewki te brudne ulice. Bre! Powstała masa przepisów i zasad. Komuś widocznie coś ziomuś przeszkadza. Ktoś tu zarabia hajs na ludzkiej krzywdzie, albo wyobraźnia płatami figle. Powstała masa przepisów i zasad. Komuś widocznie coś ziomuś przeszkadza. Ktoś tu zarabia hajs na naszej krzywdzie. Dokąd zmierzamy związani przez system? M R C zero siedem jeden na bicie. Gruber, dzięki za nominację. Przekazuję pałeczkę dalej i kolejno nominuję K R A N, Kowal siedem jeden, Głos G D W, Smaku i mój kumpel Piotr Bartyzel.
No i cyk. Mamy to!
zero siedem jeden Blau!